You guys together?
Jesteście razem?
Coming from where?
Skąd lecicie?
We were working the flight from Colombia.
Sprawdzamy loty z Bogoty w Kolumbii.
I'm just gonna look at your stuff real
Szybko przejrzę bagaże.
quick. We encountered these two going to a music event in Dallas.
Dwoje pasażerów jedzie na koncert w Dallas.
They were very nervous, looking away, avoiding eye contact.
Byli nerwowi, unikali kontaktu wzrokowego.
Let me have the big bag.
Daj dużą walizkę.
What is this?
Co to jest?
From Colombia.
Z Kolumbii przylatuje dużo płynów, kropli do oczu, balsamów.
Lotions.
Przemytnicy zastępują pierwotną zawartość opakowań narkotykami w płynie.
What is that?
Co to?
They have bottles of clear liquid.
Buteleczki z nieznanym płynem.
It could be face cream, but you could see little bits of something floating in the liquid, and contact lens solution is not normally filled almost to the brim.
To może być mleczko do twarzy, ale coś w nim pływa. A płynu do soczewek nie nalewa się do pełna.
I don't know what that is.
Nie wiem, co to jest.
We're trying to determine whether it's an illicit drug or not.
Ustalamy, czy to narkotyki. Zrobimy test.
So we'll test what it is. Ketamine hydrochloride, often referred to as Special K.
Chlorowodorek ketaminy. Często nazywany Special K.
It's essentially odorless.
Nie ma zapachu.
Prior to us having this machine, two gentlemen would have been walking down the street.
Bez tej maszyny przepuścilibyśmy obu tych mężczyzn.
There's no way you
Nie rozpoznalibyśmy narkotyków.
We're gonna see how much.
Ile mamy?
It's about five kilograms.
dwieście siedemdziesiąt pięć gramów ketaminy, warte jakieś dziesięć tysięcy dolarów.
It's worth around ten thousand dollars, maybe more. It looks small, but it's a lot.
Małe buteleczki, ale to mocny narkotyk.
It's very much, it's very, very strong.
In addition to ketamine, baggies and some little scoopers that look like it might have some residue on it.
Poza ketaminą są jeszcze woreczki i łyżeczki z jakimś osadem.
Once they get this on a spoon, it turns to a powder like cocaine, and then they will put it into the bags for distribution.
Po podgrzaniu osad zamienia się w proszek podobny do kokainy. Pakuje się go do woreczków i sprzedaje.